Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Równanie x minus 1 przez 2x plus 1 równa się 0. No i pytanie, ile ma rozwiązań. To zacznijmy od tego, że zrobimy założenie. Pamiętajmy, że to, co jest w mianowniku w ułamku algebraicznym, nie może być zerem. Czyli po pierwsze założenie, że 2x plus 1 nie może być zerem, czyli 2x nie może być liczbą minus 1, czyli x nie może być liczbą minus 1 druga. Mamy już założenie, wiemy, czym x nie może być. Automatycznie, gdy mamy już założenie, to możemy przenieść sobie tę część na prawą stronę i będziemy mieli, że x równa się 1 przez 2x plus 1. I co teraz robimy? Możemy pomnożyć sobie przez mianownik. Możemy tak naprawdę na krzyż pomnożyć. Zobaczmy, że x to jest inaczej x przez 1, czyli 1 razy 1, czyli 1, to się równa x razy 2x plus 1, czyli 1 to się równa x razy 2x to jest 2x kwadrat, x razy 1 to jest x. Jedynkę przerzucamy na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli mamy 0 to jest 2x kwadrat plus x minus 1. No i teraz co tutaj wypadałoby zrobić? Policzyć deltę. Nasza delta, czyli współczynnik A to 2, współczynnik B to 1, współczynnik C to minus 1, czyli nasza delta to jest 1 kwadrat minus 4 razy 2 razy minus 1, czyli mamy 1 do kwadratu to jest 1, 2 minusy dają plus, czyli dodać 8, czyli mamy 9. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 9, czyli 3. I mamy później x1 oraz x2. x1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, a x2 to jest minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Czyli minus b, czyli minus 1, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 3 przez 2a, czyli przez 2 razy 2. Mamy minus 4 przez 4, czyli mamy minus 1. I x2 to jest minus b, czyli minus 1 plus pierwiastek z delty, czyli plus 3 przez 2a, czyli przez 2 razy 2. Mamy 2 czwarte, czyli 1 drugą. Nasze miejsca zerowe to jest minus 1 i 1 druga. Do dziedziny nie należy minus 1 druga, czyli tutaj nic nie wykreślamy. Czyli mamy dokładnie dwa rozwiązania rzeczywiste, odpowiedź A.